Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj aparycja już nie najlepsza. 21:52, wychodzę z pracy, ale jednocześnie, słuchajcie, jestem już po treningu. To jak wygląda mój bagażnik, to może wam tylko zilustrować to zdjęcie. Bardzo mi się spodobało jedno określenie. Jeszcze tylko kurci tam brakuje. No to jest prawda, bo w tym samochodzie po prostu jeździ ze mną wszystko to, co wykorzystuję na co dzień do treningu, bez względu na to, czy to jest rower, czy będą to buty do biegania, czy też rolki. Dlaczego? Z tego względu, że w tym roku mam tyle roboty w szczycie sezonu, że po prostu nie daję inaczej rady i mam do wyboru tak, albo jeździć o 22, albo podzielić sobie pracę na dwa etaty i tak czasami jest. Może jutro akurat uda mi się o jakiejś w miarę normalnej godzinie wyjść z pracy. No ale w taki sposób to robię, bo inaczej nie jestem w stanie pewnych rzeczy pogodzić, a jednocześnie no, nie chcę odpuszczać. I to jest właśnie też ta kwestia, o której często bardzo rozmawiacie między sobą w komentarzach albo mnie pytacie odnośnie tego właśnie znajdywania czasu na sport. I też wtedy wam wielokrotnie mówiłem odnośnie tego, że no to jest kwestia po prostu znalezienia sposobu. Jeżeli jest chęć do uprawiania sportu, to jakoś to tak się w miarę da jeszcze poogarniać. I też sporo osób się śmieje, że jak, nie wiem, jestem w jakiejś delegacji, gdzieś wyjeżdżam, czasami za granicę, albo nie za granicę, to że zabieram na przykład ze sobą buty do biegania. No bo chcę żyć przez cały czas w tym drygu i powiem wam, że przez być może pierwsze 2 lata, albo jeszcze inaczej, i to od samego początku. Generalnie mniej więcej od 6-7 lat uprawiam sport, trenując mniej więcej 5 razy w tygodniu, z różnymi rezultatami. Początkowo był to jakiś fitness klub i początkowo na przykład poruszałem się tylko na orbitrekach, bo jeszcze miałem śrubki w nodze po operacji, które dosyć długo były w mojej kości piszczelowej i po stronie wewnętrznej kostki. Dwie takie śrubki miałem. No więc nie za bardzo miałem możliwość obciążać nogę i traktować ją w sposób taki w pełni normalny, zwłaszcza że ruchomość w stawie skokowym była dosyć ograniczona. No i przez ten czas, kiedy jeszcze miałem te śrubki, no to bałem się biegać na zewnątrz, bałem się, nie wiem, chociażby takiego kolarstwa, czy też rolek na przykład. Więc wtedy były orbitreki, wtedy było pływanie, takie rzeczy, które za bardzo nie obciążałyby mnie i nóg.
I jednocześnie uprawiając ten sport 5 razy w tygodniu, na początku widziałem tylko efekty właśnie takie odchudzające, bo popadłem w taką pułapkę, która zdarza się w przypadku wielu osób początkujących, że wychodzą z założenia, iż uprawianie sportu, czyli tam na przykład 20 minut na orbitreku, uprawnia mnie do tego, żeby dzisiaj zjeść tak jak co dzień, albo żeby wręczyć sobie nagrodę w postaci dużego gazowanego napoju, no bo ja byłem na siłowni? Byłem. Mogę jeść? Mogę. <laughs> No i potem z tego wynikają takie efekty polegające na tym, że nie ma tych efektów. I ja przez pierwszy rok chodzenia na siłownię, w cudzysłowie na siłownię, do klubu jakiegoś tam fitness i takie robiąc sobie po prostu pitu-pitu albo pływanie, albo i właśnie jakiś orbitrek, schudłem 5 kilo i potem jak zrzuciłem właśnie tą piątkę, to na bardzo długo się zatrzymałem na poziomie powiedzmy tam 105 kg czy 110, nie pamiętam. Potem znowu po jakimś roku zrzuciłem mało, bo zrzuciłem 5 kg i zatrzymałem się na stówie i z tą stówą tak sobie działałem przez kolejne powiedzmy 2 lata, plus minus, tutaj minus 2 kg, tutaj plus 2. No było to nieefektywne. Ale już na tym etapie, nawet jeżeli nie widziałem tej efektywności, to już miałem ten dryg, że te minimum 5 razy w tygodniu muszę coś zrobić. Czyli właśnie pójść do takiego klubu. Wtedy jeszcze pracowałem na etacie, nie miałem firmy, więc to wszystko u mnie było troszeczkę bardziej przewidywalne. Wiedziałem, że od poniedziałku do piątku, po pracy, a kończyłem ją powiedzmy, nie wiem, o 18 albo o 20, mogę iść na godzinkę, czy też na półtora, pokręcić na tym pitolowanym orbitreku, którego szczerze nienawidzę, potem pójść do sauny, do jacuzzi i wrócić do domu. Oczywiście były jakieś tam gorsze dni, kiedy mi się skrajnie nie chciało, ale przez cały czas właśnie walczyłem o te konsekwencje. Bo wyszedłem sobie z założenia, że mam jakiś swój cel w tym przypadku, jeżeli chodzi o ilość treningów w tygodniu i że tego się trzymam. I szczerze wam powiem, że to mi zostało do dziś dnia i jeżeli oczywiście nie zdarzy się jakaś katastrofa, nie wiem, premier Kaczyński nie rozbije się samolotem o Pałac Kultury i tak dalej, i tak dalej, to raczej będę trenować. Oczywiście Kwestia jest szukania różnych sposobów i kompromisów, bo dzisiaj jest wtorek i dzisiaj mam trening. Bez względu na to, ile mam pracy, ile mam zajęć, to ten trening będę miał. Kwestia jest sposobu, w jaki sposób albo kiedy go zorganizować. Jeżeli nie mógłbym wyjść dzisiaj w pracy w tak zwanym międzyczasie, to zrobiłbym trening przed pracą, czyli po prostu wstałbym wcześniej. <laughs> Niestety, a nienawidzę tego cholernie, porannych treningów. Dla mnie to jest, nie wiem, czuję się jak dziecko we mgle, niestety. Drugi wariant to jest właśnie wyjść w międzyczasie, zrobić sobie przerwę w robocie, pojechać w jakieś miejsce albo na ustawkę z kimś, albo samemu i ruszyć z tym rowerem. Dlatego on jeździ ze mną w bagażniku. Praktycznie przez cały czas w sezonie, rzadko go wyciągam stąd, chyba że robię jakąś konserwację sezonową, czasową. Powiedzmy raz na tydzień przesmaruję łańcuch co 250 kilometrów. Sprawdzę kluczem dynamometrycznym, czy wszystkie śrubki działają, są przykręcone tak jak należy. No i jeżeli oczywiście nie zdarzy się jakaś awaria, no to to jest właściwie tyle. Oprócz tego w moim samochodzie jeżdżą buty do biegania. Jest koszulka do biegania, bo słabo się biega w kolarskiej. W spodenkach kolarskich można biegać w razie czego. To jest zabezpieczenie na wypadek tego, żeby padał deszcz. Jeżeli pada deszcz, no to w deszczu słabo się jeździ na rowerze, ale o wiele lepiej się biega, bo wtedy kompletnie na to nie zwracam uwagi. Oczywiście mam ubrania na przebranie, które codziennie zmieniam. Się śmieję, że dla niestety nie wszystkich, nie dla wszystkich standardem jest, żeby po każdym treningu, jak się człowiek spoci, to żeby te ciuchy wziąć, dać do prania. I to jest straszne i się często dziwię, że niektórzy po prostu tego nie czują. Zapach brudu, niestety. Podobnie zresztą rzeczy ma się z pulsometrem, że okej, jeżeli raz zapomnimy go wyjąć, jeżeli raz zapomnimy go wypłukać, albo nawet dwa, to jeszcze nic się nie stanie, ale po 4 razach to można się zdziwić, co może zakwitnąć w pulsometrze, ale to też jest tak zupełnie, zupełnie na marginesie. Piękny zachód słońca, 22 i jeszcze jest zachód słońca, to jest niesamowite. A trzecia opcja to jest taka, że właśnie mimo tego, że jest powiedzmy 22, to idę na godzinkę na ten rower. To też ma zresztą swój urok i kiedyś tak robiłem, ale potem doszedłem do wniosku, że to jest za późna pora na to, żeby zrobić coś konstruktywnego. I jeżeli mam zadany trening, przykładowo będą to interwały, no to o 22 to już moim zdaniem się trochę mija z celem, chociaż widzę, że niektórzy w taki sposób robią. Dlatego moim zdaniem lepiej jest właśnie o 15:30 wyjść z pracy, O 16:15 czy 30 wsiąść na rower na 2 godziny, zrobić to, co ma człowiek zrobić, kiedy jeszcze jest w miarę świeży. Dla mnie to jest zresztą optymalna godzina, taka popołudniowa, jeżeli chodzi o trening. Rano absolutnie nie mam żadnych rezultatów, nie mam samopoczucia, śpię jeszcze. Inny wariant to jest jeszcze taki, że dochodzi do tego Zwift i czasami sytuacja zmusza mnie do tego, że pomimo sezonu i pomimo lata muszę jeździć w domu. No i to jest zazwyczaj wtedy, kiedy nie mogę zrobić treningu biegowego, bo na przykład biegałem 2 dni wcześniej, a muszę uważać z ilością przebieganych kilometrów w tygodniu, żeby nie przesadzić ze swoją nogą, która potrzebuje odpowiedni czas na regenerację, bo moja lewa noga to jest noga specjalnej troski. Nie chcę przesadzać. I biegać dzień po dniu, jeszcze na pewno nie w tym roku, być może w przyszłym, tak. No i wtedy jest właśnie Zwift, no, tylko że Zwift przy 24 stopniach Celsjusza, nawet jeżeli pada, jest słaby z tego względu, że człowiek się masakrycznie poci. Ja w ogóle mam skłonność do nadpotliwości ze względu na leki, które przyjmuję i ze mnie się po prostu leje hektolitrami. I zresztą mam problem z piciem, przez cały czas kontrolować się muszę bardzo mocno z ilością przyjmowanych płynów, ponieważ piję zbyt mało. No to mam coś takiego po prostu, że nie wiem, co się musi stać, żebym odczuwał pragnienie. I to jest zgubne, bo można zrobić sobie krzywdę po prostu i mam tutaj na myśli zarówno nerki, jak i również cały układ pokarmowy. Rano można się zdziwić na następny dzień po takim odwodnieniu. W każdym razie no przez cały czas trzeba szukać kompromisów i sposobów i różni ludzie ze mną rozmawiają właśnie na temat tego, w jaki sposób sobie znaleźć czas na uprawianie sportu. No wszystko jest kwestią determinacji. Równie często pojawiają się argumenty typu, no ale wiesz, no jeszcze mam dzieci, jeszcze mam przedszkole. I wiem, że to wtedy jest ciężko, zwłaszcza jeżeli nie ma z kim dzieci zostawić, zorganizować sobie ten czas. Ale być może, nie wiem, z szefem można się dogadać tak, żeby też sobie rozbić ten dzień na dwa i w międzyczasie gdzieś w robocie wychodzić sobie, pobiegać, przespacerować się, cokolwiek, co spala kalorie, co wyzwala endorfiny i tak dalej, i tak dalej. Więc wydaje mi się, że w większości przypadków da radę sobie to w jakiś sposób właśnie zorganizować, żeby gdzieś nawet kompromisem jakimś porannym albo wieczornym wybiec albo wyjechać z tego domu chociażby na pół godzinki. Bo nawet, słuchajcie, jeżeli to by miało być pół godziny, to moim zdaniem warto. Te pół godziny 5 razy w tygodniu jest na pewno dużo lepsze niż godzina w sobotę. Jedna tylko i wyłącznie.
Druga kwestia to jest też taka druga, być może już 86., że wielu ludzi się usprawiedliwia, zauważyłem. Po czym ja to zauważam? No po tym, że ja kiedyś też się usprawiedliwiałem, bo wystarczyła byle jaka pierdoła, byle jaki pretekst, żeby powiedzieć sobie, okej, dzisiaj odpuszczam, nie? Ajajajajaj, jak mnie dzisiaj boli kolano, tak? Albo kurde, jaka ta pogoda słaba. Nie. Trzeba znaleźć sposób, żeby mimo wszystko, mimo tych wszystkich trudności, jakoś sobie ten trening wykombinować i czasami jest tak, że nam się cholernie nie chce. Jest słaby dzień, szef mnie opieprzył, jest beznadziejna pogoda, w domu warczą na mnie coś tam i wydaje mi się, że im gorzej się czujemy danego dnia psychicznie, to tym bardziej człowiek powinien się właśnie zmusić do tego, żeby zrobić coś fajnego. Bo można się bardzo szybko przekonać, moim zdaniem, i to przynajmniej u mnie tak działa, że jeżeli człowiek się zmusi i z taką ogromną niechęcią idzie do tego klubu albo na ten rower, czy też pobiegać, no zdarzają się takie dni, to już po 10 minutach czujemy takie zadowolenie i sobie mówimy, o kurde, jak dobrze, że poszedłem albo poszłam. Bo nagle wszystko się odmienia. W momencie, kiedy bardziej się dotlenimy, kiedy ten puls tam podskoczy, okazuje się nagle, o kurde, fajnie jest, nie? I to samo tyczy się bicia jakichś tam różnych rekordów, gdzie na przykład najlepszy, może nie najlepszy, ale jeden z takich testów FTP, z których na przykład ja byłem najbardziej zadowolony, to był zrobiony wtedy, kiedy go zrobiłem tak mega się zmuszając, mówiąc, nie, dzisiaj na pewno nie jest ten dzień, żeby to zrobić FTP, ale cholera, zaplanowałem sobie, że będzie dzisiaj, to go zrobię dzisiaj. Dlatego to jest fajne, życie troszeczkę z takim kalendarzem, z takim planem ilościowym, jeżeli chodzi o ilość czasu, czy też, nie wiem, ilość przejechanych kilometrów, przeliczajcie to na co chcecie w danym tygodniu i trzymanie się tego kurczowo. Ja jeżeli bym jakiegoś dnia odpuścił sobie, to szczerze sam bym ze sobą się źle czuł. Miałbym straszne wyrzuty sumienia, ale powiem wam przy tym jeszcze, że ja już o tym nie myślę, kiedy mi się chce, kiedy mi się nie chce. To jest dla mnie automatyczne, że codziennie mam jakąś aktywność fizyczną, cokolwiek by to miało być, to nie odpuszczam. Oczywiście z tego jest dużo wyłączeń. Zdarzają się różne sytuacje losowe, czasami dzień się potoczy zupełnie nie po naszej myśli. Oczywiście jedni rzadziej mają do czynienia i mają to życie bardziej ustabilizowane, inni mniej. Ja prowadząc firmę, no czasami też tak mam, że dowiaduję się, że miałem w planach na przykład wyjść z pracy o normalnej godzinie, o powiedzmy o 18, a wyszedłem o północy. I to zwłaszcza zimą mi się tak zdarza. Paradoksalnie. Gdzie jest ten motocyklista? Tutaj. Wpuścimy go.
Wszyscy się zmieścimy. I rowerzyści, i motocykliści, i kierowcy samochodów, i autobusów. Zwracajmy na to uwagę. I no oczywiście po prostu są takie sytuacje, tak? Albo jakieś zdrowotne. No wiadomo, że jeżeli miałbym anginę, a to za chwilę powiem wam w związku z tym też ciekawostkę. Jeżeli bym miał anginę, to oczywiście nie uprawiałbym sportu, no bo obciążanie organizmu w takiej sytuacji nie ma sensu. Ale jeżeli boli mnie głowa, to nie mówię sobie, o, boli mnie głowa, to nie trenuję. Nie, bo jak boli głowa i człowiek wsiądzie na rower, czy pójdzie pobiegać, to po 10 minutach ten ból głowy mija. Ale Mustang poszedł. Ojej. Więc no, oczywiście wszędzie potrzebny jest po prostu zdrowy rozsądek, to chcę wam powiedzieć. A propos chorowania, to zauważyłem taką bardzo dziwną zależność, że od kiedy zszedłem z ponad 100 kg do 80 i od kiedy jeszcze intensywniej trenuję, tak naprawdę chyba od kiedy kupiłem rower, szosę pierwszą, może tak być, że z 2-3 lata nie chorowałem w sposób taki, żebym się musiał położyć do łóżka albo żebym miał gorączkę. To się nie zdarzyło. Oczywiście odpukam, chyba że mnie jakaś Franca by zaraziła. Ale słuchajcie, czy jeżdżę w deszczu, czy biegam przy -5, czy chodzę na basen, na saunę, czy wychodzę z mokrymi włosami, czy suchymi, zazwyczaj z mokrymi. Nie suszę, kurczę, suszarki w ogóle nie używam, nawet w zimie. To nie zdarzyło mi się po prostu zachorować. Oczywiście badam się, sprawdzam leukocyty, mam niskie, o dziwo, ale mimo to odporność jest naprawdę, naprawdę fajna. I to też wydaje mi się, że bardzo duża jest zasługa właśnie sportu i tej troszeczkę większej intensywności i tego, że praktycznie codziennie coś robię. Mam jeden dzień regeneracyjny w tygodniu taki, że absolutnie nic i jest to zazwyczaj u mnie poniedziałek. Z czego to wynika? Z tego, że zazwyczaj w weekend, mając więcej czasu, więcej kilometrów przejeżdżam na rowerze albo jeżdżę na rowerze i robię jeszcze jakąś zakładkę biegową, więc obiektywnie i fizycznie jest to czas na regenerację. Oprócz tego w tygodniu też mam takie momenty regeneracyjne, w tym przypadku będzie to oprócz poniedziałku także piątek, tyle że w piątek przykładowo idę na rower, ale będzie to rower lekki, typu godzina na rowerze bez wkładania w to większej siły. Nie będę wam mówić, w jakich strefach i tak dalej, bo to się mija z celem, ale powiedzmy, no nie przekraczam tętna 120. Po prostu tak sobie mielę, kręcę, jak świeci słonko, to się opalam. Jak nie świeci, to klnę, że nie świeci. Ale widzicie, właśnie o to chodzi, że nawet jeżeli jestem zmęczony albo czuję w nogach, że należy im się odpoczynek, to mimo tego staram się coś zrobić regeneracyjnego, ale coś zrobić. Wyjątkiem oczywiście jest poniedziałek, gdzie to właśnie zazwyczaj w poniedziałki nie dzieje się nic. No chyba że okazuje się, że o wiele bardziej optymalny ze względu na jakiś tam mój kalendarz czy firmowe rzeczy. Lepiej by było, żebym w poniedziałek jednak jeszcze coś zrobił, ale za to we wtorek miał ten dzień wolny, regeneracyjny. No to można sobie układać tak jakby dowolnie. Nie jesteśmy profesjonalistami i nie szykujemy się do, nie wiem, profesjonalnej rywalizacji, więc możemy sobie jakoś tym żonglować, tylko że po prostu tutaj chodzi o określenie jakiegoś swojego standardu, swojego rytmu, którego się trzymamy, choćby się waliło i paliło. Wyjątkiem są sytuacje obiektywnie trudne, bez wyjścia. Ale poza tym myślę, że każdy, albo przynajmniej 90% z nas, albo 90% ludzi takich, którzy uważają, że nie mają czasu, ten czas są w stanie znaleźć, tylko będzie trzeba pójść na jakiś kompromis. No i to jest właśnie to. I to wszystko, to tyczy się właściwie wszystkiego. Sport to jest, sport amatorski, to mi się wydaje, jest jedna wielka sztuka kompromisu, jeżeli chodzi właśnie o znajdywanie czasu, często znajdywanie pieniędzy. Niektórzy na rzecz sportu porzucają inne pasje. Tak też było w moim przypadku. Ja sportowi podporządkowałem chociażby dietę, podporządkowałem swój wygląd, gdzie to właśnie główną taką moją motywacją do utrzymywania masy przez cały czas na takim samym poziomie od momentu, kiedy już schudłem do swojej docelowej wagi, było i jest to, żeby być dzięki temu szybszy, sprawniejszy, żeby się nie męczyć. No i faktycznie różnica, jeżeli chodzi o rezultaty osiągane na rowerze czy podczas biegu, jest kolosalna. Nic tak człowiekowi nie pomoże w zbudowaniu lepszych rezultatów, jak zrzucenie masy. Oczywiście do jakiegoś tam rozsądnego poziomu, bo bym mógł oczywiście stwierdzić, że okej, nie będę ważyć 80, tylko będę ważyć 70. Wtedy będę być może jeszcze szybszy. No tylko, że byłoby to okupione naprawdę bardzo dużym wysiłkiem na tym etapie, moim zdaniem. I trwałoby to bardzo długo. Inaczej bym się zajechał chyba. <laughs> Tak mi się wydaje. Najmniej ważę wtedy, kiedy nie uprawiam sportu i wtedy zdarza mi się tak, że stracę jeszcze 2 kilogramy.
Jeżeli mam na przykład 3 dni przerwy, o właśnie a propos, też się zdarzają takie sytuacje, że mam 3 dni przerwy. Z jakiegoś tam względu. Albo tydzień przerwy, to miałem ostatnio tydzień przerwy, kiedy miałem? Jak byłem w Indiach przez tydzień. Ale to było bodajże w tamtym roku, gdzie w Indiach tak, no samemu nigdzie nie wyjdę, żeby chociażby pobiegać, roweru ze sobą nie zabiorę, rolek też nie. Spałem w hotelach w takich, w których nie było siłowni, ani basenu i tak dalej. Jak była ciepła woda, to już było naprawdę nieźle. Teraz będzie bardzo ciemno. Nie ma latarni tutaj. Dlaczego nie świecą? Dobre pytanie. Tak, no to po tygodniu w Indiach, gdzie jadłem w miarę normalnie, mimo tego, że często dosyć się zastanawiałem, czy oby na pewno powinienem jeść to, co mi dają, to wróciłem 2 kilo lżejszy. Wiecie dlaczego? No dlatego, ponieważ miałem mniejszy apetyt, bo tak przez cały czas w układzie pokarmowym mamy bardzo dużą ilość jedzenia, które musimy na bieżąco codziennie uzupełniać, żeby właśnie mieć siłę, żeby wytrwać w tym drygu treningowym. I przykładowo dzisiaj, no dzisiaj teoretycznie, żeby wszystko było, żeby bilans kaloryczny wyszedł mi na zero, powinienem spożyć 3400 kalorii. No to ma swoją masę i objętość, prawda? I to na wadze będzie widoczne. No ale w sytuacji, kiedy nie muszę jeść 3,5 tysiąca kalorii, a są też takie dni, kiedy muszę zjeść 4,5, no to jem 2,5. Więcej mi się nie chce. I w sytuacji, kiedy jem 2,5, no to siłą rzeczy w tym układzie pokarmowym jest troszeczkę mniej tego jedzenia. Więc no właśnie się zdziwiłem, że najlepsza droga do tego, <laughs> żeby schudnąć w tydzień 2 kg albo 3, to po prostu nic nie robić, a jeść w miarę normalnie. No i to chyba będzie tyle. Eksperymentalnie, 24 minuty wideo, 2 w jednym, powrót do domu po ciężkim dniu w pracy i jednocześnie film dla was, który nie wiem, w jaki sposób się przyjmie, będąc w takiej długiej, długiej formie. Eksperymentowałem kiedyś z bardzo długimi formami dwugodzinnymi na zupełnie inny temat, na zupełnie innym kanale i bardzo dużo miałem głosów odnośnie tego, że to jest idealny sposób na to, żeby odpalić sobie YouTube'a na telefonie obok poduszki i pójść spać, tak słuchając. I sporo osób do dziś dnia na tym moim drugim kanale w taki sposób konsumuje to wideo po prostu do snu. No bo to jest nudne, głos mam, jaki mam, monotonny. No i być może tym sposobem będę usypiać. A jeżeli dzięki temu, nie wiem, kogoś być może zmotywowałem, dużo mam też takich głosów właśnie od ludzi, którzy szukali albo szukają przez cały czas motywacji, to ja się bardzo cieszę, daje mi to mnóstwo satysfakcji. Tak samo jak nagrywanie tych materiałów wideo, mimo że jestem dziwny, że mam dosyć specyficzne podejście do sportu, że jak to niektórzy mówią, reprezentuję często pogląd sytuacji warszawski prosto spod warszawskich gasów.
Kiedy często mnie to śmieszy, a często też dosyć rozumiem to, że nie każdy musi się ze mną zgadzać i mogę być atakowany nawet za to, że nawet za to, w jaki sposób, że mówię, co aktualnie mam na sobie w sytuacji, kiedy ktoś mnie zapyta, skąd mam jakąś koszulkę czy rękawiczki. To też jest mega śmieszne. Ale to wydaje mi się, że to bardzo często są to osoby bardzo młode, które troszeczkę źle odbierają świat i rzeczywistość, będąc w młodym wieku, albo nie pracując i nie zarabiając własnych pieniędzy, bazując na kieszonkowym od rodziców. No, dobra, kończę, to będzie na tyle. Dobiłem do 26 minut. Jestem ciekaw waszych wrażeń po opublikowaniu właśnie tego wideo w tak długiej formie. Jeżeli ktoś dotarł do tego miejsca, zostawiam jeszcze podchwytliwy haczyk. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to wpisz w komentarzu frazę, jakiego strasznie nienawidzę słuchać. O, a taki sprawdzian. Dzięki, cześć.